Cześć. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam, kiedy inne dziewczyny dzielą się um, swoimi sekretami dotyczącymi pielęgnacji, makijażu, um, tego typu rzeczy. I zastanawiałam się, czy ja mam takie sekrety, którymi mogłabym się z Wami podzielić. Um, I tak mam taki jeden bardzo ważny, jeśli chodzi o pielęgnację skóry, o którym zaraz Wam opowiem. E, bo tak naprawdę pytacie mnie o takie dwie zasadnicze rzeczy najczęściej. Pierwsza to jest um, to, jak pielęgnuję włosy, jak uzyskuję tą fryzurę. I teraz tak, tutorial o fryzurze pewnie się pojawi. Nawet na pewno się pojawi, tylko że mm, ja nie suszę moich włosów e, suszarką, e, bo z tego zrezygnowałam już jakiś czas temu e, i pomyślałam, że no, ten tutorial będzie musiał trwać trochę, w sensie ja muszę poczekać, aż te włosy wyschną, co trwa tak mniej więcej dwie godziny albo trzy tak naprawdę i to muszę jakoś rozłożyć w czasie, muszę mieć cały dzień wolny najprawdopodobniej, niestety, żeby wam to pokazać. No ja tej suszarki nie używam jednak. Myślę też, że tak naprawdę, o dziwo, niestety w sumie, ten tutorial nie będzie bardzo przydatny dla, dla wielu z Was. Znaczy on się przyda tylko tym dziewczynom, które mają takie włosy podobne do moich, które się układają po prostu mm, wedle naszego życzenia, bo dziewczyny, które mają proste włosy, raczej powinny skorzystać z jakiegoś takiego termalnego utrwalenia na ciepło, czy też może po prostu jakimiś wałkami i tak dalej, bo same takie skręcenie to, no, to pewnie się im tak długo nie utrzyma. A ja nie znam tych sposobów, bo nie musiałam ich nigdy używać, więc ja mam po prostu takim najbardziej naturalnym sposobem wszystko zawsze zrobione. Ale pewnie Wam to pokażę, także musicie być cierpliwe, bo teraz jeszcze trochę jestem zabiegana. Pytacie mnie też o kolor włosów. To jest e, mój w miarę naturalny kolor włosów, to znaczy farba, którą używałam, to ta Puravera, już się zmyła i ym, no, ona zmywała, była w sumie, ona się trzymała bardzo długo, trzymała się dłużej o wiele niż ta henna, której używałam. E, i powiem Wam, że moje, moje wrażenia są bardzo pozytywne, dlatego ja sobie kupię, y, może nawet dzisiaj, y, jeszcze jedno opakowanie tego koloru cappuccino, ponieważ e, chyba chciałabym troszeczkę jeszcze je przyciemnić. Myślę, że ja lubię chyba jednak tak naprawdę tą ciemniejszą wersję włosów, o dziwo, chociaż to wyszło tak przez przypadek, ponieważ no, zafarbowałam niechcący na ciemniejszy kolor niż chciałam jeszcze wcześniej, używając zwykłej farby o zgrozo, ale mm, chyba do tej farby wrócę teraz i pokażę Wam po prostu mm, zdjęcia sprzed i po farbowaniu, żebyście mogły ocenić, jak ten kolor dokładnie wygląda. Także to jest mój w miarę naturalny kolor. Bardzo go lubię, jest ok, ale w sumie spodobał mi się tamten ciemniejszy, więc myślę, że jeszcze e, sięgnę po tą farbę, wtedy Wam wszystko pokażę i wszystko Wam jeszcze raz wytłumaczę. E, teraz jeśli chodzi o cerę. E, właśnie to jest ten sekret, którym się chcę z Wami podzielić. To w ogóle nie jest moje odkrycie. E, ja buszując na wizażu po prostu natknęłam się na ten wątek i będziecie miały do niego link na dole. E, ja od może miesiąca albo ponad miesiąca tak naprawdę odstawiłam wszystkie toniki, rzecz, rzeczy, ble, rzeczy do mycia twarzy i przerzuciłam się na mycie twarzy mlekiem. Do makijażu mlekiem niestety nie, nie robię, bo ona się do tego zupełnie nie nadaje, ale tonik zastąpiło fantastycznie i o co chodzi? Generalnie natknęłam się na wątek na wizażu, w którym Dziewczyny opowiadają o tym, jak z pomocą mycia twarzy mlekiem pozbyły się jakichś niespodzianek, zaskórników. Niektóre tam piszą, że faktycznie jakby pomogło im to w walce z trądzikiem i tak dalej. No i sobie pomyślałam, że przecież wszystkie wiemy, jak to Kleopatra myła się w mleku. Ja nawet jakoś nie pomyślałam, że to mogło być sensowne w ogóle na tyle, żeby to odtwarzać, ale tam po prostu na tym wątku jest naprawdę po prostu chyba mnóstwo stron i, i de facto wszystkie dziewczyny jakby piszą o tym bardzo pozytywnie. Czyli naprawdę <laughs> zauważyłam, że wielu, wielu to pomogło. I chociaż ja nie miałam tak naprawdę problemów z zaskórnikami takich dużych, ani nie miałam problemu z niespodziankami, to jedna rzecz bardzo, bardzo mnie zaciekawiła i na tym mi zależało, ponieważ kwas mlekowy w mleku pomaga złuszczać się naszej skórze w takim delikatnym, ale delikatnym, właśnie może nie delikatnym, raczej mocniejszym, takim naturalnym rytmie. I to jest u mnie akurat skuteczniejsze niż peeling użyty trzy razy w tygodniu, czy coś takiego. Zauważyłam, że faktycznie zaskórniki zmniejszyły się naprawdę o wiele, wiele. Każda niespodzianka, która się pojawia, oczywiście już się nie pojawiają tak naprawdę od dość długiego czasu dzięki temu sposobowi, ale każde, które się wcześniej pojawiły i załapały się na okres stosowania mleka, po prostu wymarły w tempie ekspresowym i to jest naprawdę super, akurat z tego się bardzo cieszyłam. Twarz jest faktycznie rozjaśniona. Dzięki temu, że zaczęłam używać tego mleka, mogłam w miarę jakoś bezproblemowo testować ten samoopalacz do twarzy, o którym Wam mówiłam. I no i powiem, że na razie widzę same, same faktycznie same plusy. Ale to mnie bardzo zaskoczyło, bo nie myślałam, że to może mieć aż taki wpływ. Ja używam takiego zwykłego mleka um, tłustego, tego, takich czerwonych. Ja używam akurat łaciate, a to nie ma znaczenia w ogóle, jakiego mleka używacie. Ważne, żeby było tłuste raczej niż, żeby nie było tłuszczone, bo to już mało przypomina mleko, takie mleko. No i robię to w ten sposób, że przemywam po prostu twarz wacikiem nasączonym w mleku codziennie rano, wieczorem, w ciągu dnia, jeśli tam potrzebuję na przykład po zmyciu makijażu albo coś takiego. I teraz ja zostawiam to mleko na twarzy i po prostu kiedy ono wyschnie, nakładam krem nawilżający. Ale wiem, że dziewczyny niektóre nie lubią tego efektu wyschniętego mleka, ponieważ on jest taki silnie ściągający i bardzo matujący. I niektóre dziewczyny po prostu po, nie wiem, dziesięciu minutach, kiedy mleko zaschnie, je zmywają i to też działa. Czyli możecie po prostu zmyć, jeśli to z jakichś, z jakichś powodów Wam nie odpowiada, bo ja wiem, że są osoby, które nie lubią e, nakładania tego typu takich rzeczy, mm, takich bardzo naturalnych na buzię. E, niektóre dziewczyny wiem, że pytają, czy to na przykład brzydko pachnie i tak dalej. To zupełnie nie ma zapachu na twarzy. E, to mleko przynajmniej na mojej nie ma. Mm, a nawet jeśli miałoby mieć, to chyba to akurat ja lubię zapach mleka, więc mi to chyba nie przeszkadzałoby tak bardzo. E, ale ja je po prostu zostawiam i daję krem nawilżający, ale Wy możecie je zmywać, jeśli chcecie. E, mleko ma to też do siebie, że bardzo ładnie matuje skórę, więc jeśli macie taką może bardziej tłustą buzię, to też no, warto spróbować. To jest to, co robię mm, faktycznie od jakiegoś miesiąca. No i to jest, myślę, coś, czym warto się zainteresować. Także linka do tego wątku będziecie miały tam jeszcze na dole. I to jest bardzo fajny wątek do przeczytania, także bardzo polecam. Mm, co jeszcze? Jeśli macie problemy ze skórnikami czy z pryszczykami, tego typu rzeczami, może warto spróbować. Z tego co wiem, to nikomu tam nie zaszkodziły, co jest bardzo ważne, ponieważ no tutaj też nie chciałabym polecać czegoś, co jest takie hmm, niesprawdzone, czy też może zrobić coś złego. E, to jest tyle. Także to mleko mi na tyle pomogło, że jestem teraz bardzo zadowolona i faktycznie skóra wygląda o wiele, wiele lepiej. Chodzi przede wszystkim o to złuszczanie, które to mleko powoduje. Ono jest niezauważalne, ale um, na dłuższą metę faktycznie widzimy, że ta skóra oczyszcza się regularnie sama i nie ma z tym problemów. Także jeśli może macie takie tendencje do takich pryszczy podskórnych, czy też takich, które się um, zatykają i nie mogą się wydostać, tego typu rzeczy, to, to może być fajne rozwiązanie dla Was, także warto spróbować. E, następną rzeczą, którą też wypatrzyłam na wizażu, akurat na jakimś wątku, e, to jest picie pokrzywy. I teraz e, ja piłam herbatkę z pokrzywy. Wiadomo, ona, pokrzywa generalnie wpływa fajnie na włosy, na cerę, mm, ale mniejsza z tym, ponieważ e, ja zrobiłam to tak, że piłam herbatkę z pokrzywy, robiłam płukanki z pokrzywy na włosy, tylko że zawsze o tym zapominam, więc nie robiłam tego na tyle często, żeby e, powiedzieć Wam o rezultatach, jeśli chodzi o to. E, Ale w końcu przyjechałam do domu, tam do mojego domu na wsi i mój tato generalnie zajmuje się robieniem nalewek, więc on miał nalewkę z pokrzywy, ale ja rozmawiałam z nim, bo mój tato jest biologiem, no i on powiedział, żebym w ogóle wybrała się z mamą tam do, do parku i nazrywała pokrzywy do wora. Tak, no i e, tym sposobem nazbierałyśmy z mamą cały taki duży wór pokrzyw, przepuściłyśmy to przez sokowirówkę. E, I rodzice akurat znali taki przepis, e, który był wykorzystywany po prostu w takiej medycynie ludowej. To polega na tym, że taką przepuszczoną przez sokowirówkę pokrzywę, która staje się zieloną mazią, łączymy z takim ciepłym miodem w płynie. Dajemy tam jeszcze spirytusu, żeby to się zakonserwowało i tego pijemy trzy łyżeczki codziennie i ja piję trzy łyżeczki codziennie takiej Takiej czarnej, zielonej mazi z pokrzywy. E, powiem Wam, że to jest pyszne, naprawdę się nie spodziewałam, że to jest takie smaczne. E, no i robię to chyba miesiąc. Tak naprawdę nie mogę jeszcze też za dużo powiedzieć o rezultatach, ponieważ no to, to jest coś takiego... Mm, może po prostu jeszcze poczekam, bo mm, wydaje mi się, że trochę się poprawiła skóra na przykład, ale też nie, nie mogę powiedzieć, na ile to jest y, kwestia tego y, mleka czy picia tej pokrzywy i tak dalej. Muszę się skupić na tym, żeby robić płukanki y, z pokrzywy do włosów, ale pozdrawiam wszystkie pijaczki pokrzywy y, właśnie z tego wątku na wizażu i pozdrawiam też wszystkie dziewczyny, które myją twarz mlekiem, też z tego wątku na wizażu. Y, To było bardzo pomocne i w ogóle naprawdę tam dziewczyny odwalają kupę świetnej roboty. Y, Co jeszcze takiego ciekawego? Hmm. A, właśnie. Kupiłam sobie też za namową dwóch koleżanek tabletki Merz Special. To znaczy, właściwie przekonała mnie Monika, którą pozdrawiam bardzo. Ona mówiła, że jadła i faktycznie widziała rezultaty w postaci wzmocnienia paznokci na przykład, ponieważ ja jestem po kuracji paznokciowej. Jest całkiem w porządku, znaczy jest lepiej, ale nie jest tak fenomenalnie, jakbym mogła tego oczekiwać. E, więc kupiłam od razu dwa opakowania tego merca i żeby, powiem, wiedziałam, że jak kupię jedno, to po prostu zjem jedno, nic nie zauważę i nie kupię już następnego. Więc myślę, że po dwóch miesiącach coś powinno zacząć działać, też Wam o tym powiem. E, nabyłam też takie trzy produkty do rzęs, które chciałabym potestować. Dwa z nich to są takie bardzo znane produkty, czyli pierwszy z nich to jest to serum, serum z L'Oreala. To jest to, wiecie, po prostu ono jest... To jest już dość stary kosmetyk. Na pewno wszystkie kojarzycie go. Ja wcześniej nie miałam akurat okazji go próbować, bo ono było dość drogie. Teraz udało mi się yy, zdobyć je taniej. No i jestem może już po... Ale cztery dni go mam chyba dopiero, więc jeszcze dużo Wam nie powiem. Ja go zamierzam stosować przez osiem tygodni. I teraz mam e, też to serum z Virtuala, które też kupiłam sobie ostatnio. E, ono jest tańsze, to, koszt, to potrafi kosztować sześćdziesiąt złotych, to kosztuje dwanaście. Um, to jest bardzo podobne do takiej bazy z Maka, którą miałam. Um, z tym, że no baza z Maka była faktycznie lepsza. Ona była stricte bazą do rzęs, a to jest coś, co ma rzęsy jeszcze odżywiać i, i pomagać w ich wzroście. Tak naprawdę z tego, co ja widziałam na blogach u dziewczyn, które to używały, to rzęsy faktycznie były o wiele dłuższe, takie ładniejsze, więc może tutaj u mnie coś to pomoże, chociaż nie sądzę, żeby zrobiło y, jakieś cuda, ale może takie ładniejsze rzęsy. Nie zaszkodzi. Teraz następna rzecz. To jest rzecz akurat z Catrice. I to jest Lash Plus.
Hyc. O, to wygląda tak. Tutaj ma taki pędzelek cieniutki. To jest taki żel, który aplikujemy na linię rzęs. I teraz, ja się naczytałam oczywiście o tym samych złych rzeczy. Eee, no, przede wszystkim, no po prostu nic to nie daje. Były dziewczyny, które używały tego. Znaczy, nie, to jest tak. Nie. Kosztowało to osiemnaście złotych i z tego, co widziałam w internecie, faktycznie rezultaty nie są zastraszające, ale ja pomyślałam sobie, że spróbuję to z ciekawości, żeby Wam powiedzieć, czy no faktycznie warto to kupić albo nie warto. I teraz z tego, co ja widziałam, większość dziewczyn się skarżyła na to, w sensie, że no nie widziały tych rezultatów. Oni tu piszą, że to ma być używane przez miesiąc. Miesiąc to jest dla mnie mało, żeby zobaczyć jakikolwiek rezultat na rzęsach używania czegokolwiek. Um, więc pomyślałam, że może przez dwa miesiące dam temu szansę i zobaczymy wtedy. E, ja lubię te rzeczy z Catrice, e, więc w sumie się skusiłam, zobaczyłam, o, serum, e, no i muszę to mieć. No i mam. Także zobaczymy po prostu, który z tych trzech e, przyniesie jakieś najlepsze rezultaty, ale tutaj będziemy dużo testować. Także jeszcze e, wszystko Wam powiem. U mnie akurat aplikacja na przykład olejku e, rycynowego nie pomagała tak bardzo, jakbym chciała, także po prostu no, zobaczymy generalnie. E, jeśli chodzi o te rzeczy, to jest tyle. Czy to jest wszystko? A, jeszcze jedna rzecz. E, książka. Zacznijmy od tego, że mam e, bardzo męskie zainteresowanie, jeśli chodzi o wszystko. Mm. Ja uwielbiam gry komputerowe, tego typu rzeczy. No i uwielbiam też e, fantasy, książki fantasy, filmy fantasy, science fiction, książki science fiction, takie stare, fajne science fiction w stylu Lema. I dobra. Chodzi o to, że ostatnio, e, to na pewno wszyscy fani e, seriali będą wiedzieli, e, pojawił się nowy serial na H B O, to jest Gra o Tron, na podstawie książki, którą właśnie sobie kupiłam. Taka. Ja w ogóle nie wiedziałam, że jest książka, jest też gra planszowa, więc kupiłam sobie tą książkę, ponieważ chciałam czytać książkę równocześnie z serialem. Ja zaczęłam oglądać Grę o Tron, ponieważ generalnie wkręciłam się w seriale przez Spartakusa, którego z kolei zaczęłam oglądać, bo kocham trzystu i trzysta to jest film mojego życia. Ja płakałam, jak Leonidas umierał. Um, to jest naprawdę, no nie, mam wybitnie męski gust, jeśli chodzi o filmy, bo to jest tak po prostu pompatyczny e, film, taki nasycony taką e, męską dumą, <laughs> że e, no myślę, że wielu osobom trudno by to było znieść, ale ja uwielbiam trzystu i pozdrawiam wszystkie fanki trzystu i wszystkich fanów. E, no i zaczęłam oglądać tego Spartakusa, bo on był taki właśnie w klimacie trzystu, jeśli chodzi o takie wizualne pokazanie tego. E, no i w Spartakusie się też zupełnie zakochałam, znaczy z moją współlokatorką kochaną byłą, którą pozdrawiam bardzo. E, oglądałyśmy wszystkie odcinki, no i tej pierwszej serii, bo ta druga już mi się tak nie podoba. No i płakałyśmy rzewnie jak bobry po prostu w łóżkach.
Ale właśnie przez tego Spartakusa Nieszczęsnego wkręciłam się w ogóle w seriale i ta Gra o Tron to już było coś takiego, czego ja nie mogłam przepuścić, bo ja uwielbiam takie rzeczy. E, jeszcze do tego, że występuje tam Boromir <laughs> z Władcy Pierścieni. No i faktycznie muszę powiedzieć, że serial jest ekstra, także jeśli lubicie klimaty fantasy, takie tego typu rzeczy, to bardzo polecam Grę o Tron i wszystkich pozdrawiam, którzy może akurat śledzą tam losy bohaterów, bo ja naprawdę uwielbiam. Czekam na każdy odcinek jak głupia. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, o którą mnie często pytacie, bardzo często, to jest jaki podkład mam na twarzy. I teraz ja miałam okazję testować jakby dość dużo podkładów różnych i długo, długo szukałam mojego ukochanego podkładu. I teraz używam tego jednego. I to jest ten Bobbi Brown Moisture Rich. To jest taki nawilżający podkład. Ja mam go w kolorze Sand. On ma S P F piętnaście, to nie jest dużo, ale zawsze coś. Kosztował sto siedemdziesiąt złotych, jakoś tak. I to jest dość dużo, ale ja go mam już trzy miesiące. Teraz idzie czwarty miesiąc i myślę, że będę go mieć jeszcze dwa. Nie dwa, no może jeszcze miesiąc, bo zostało mi go um, gdzieś po prostu tyle. Przez trzy miesiące zużyłam go dotąd, używając go codziennie. Prawie codziennie, ale myślę, że w praktyce codziennie, ponieważ czasem robiłam po prostu po dwa makijaże albo po trzy makijaże na bloga yy, i zawsze używając tego podkładu, więc zmywałam go, nakładałam, zmywałam, nakładałam i tak w kółko. Jest naprawdę bardzo wydajny. Ten kolor Sand to jest mój kolor, ponieważ jest taki bardziej żółtawy, jest fenomenalny, naprawdę to jest idealny kolor dla mnie. Zdziwiłam się, bo no jednak nie jest tak łatwo dla mnie przynajmniej znaleźć taki dobry kolor. I to jest bardzo nawilżający podkład. Mogę Wam go polecić, jeśli na przykład macie faktycznie suchą skórę, ponieważ większość dziewczyn z tłustą skórą lub skórą skłonną do zapychania mm, pewnie będzie zawiedziona, ponieważ on ma tendencję do zapychania spore. Wszystkie podkłady z Bobbi Brown, które są mocno nawilżające, mogą zapychać i tutaj ostrzegam, ale tak naprawdę poza tym, jeśli macie suchą skórę, to jest jeden z najfajniejszych podkładów, jakie można, można znaleźć. Także naprawdę polecam, chociaż jest drogi, to naprawdę warto go kupić, bo potrafi być dużym przyjacielem. No i to jest chyba tyle, także dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco i całuski, pa pa!